Cóż. To było dosyć proste.
That was pretty easy.
So easy. Too easy.
And you know what I said?
Pamiętacie, co powiedziałem, kiedy odbanowano mnie z Dream SMP?
The day I got unbanned from the Dream SMP. And the day I said I was running an election that I won, by the way.
Kiedy powiedziałem, że będę kandydował w wyborach, które swoją drogą wygrałem.
I said things are going to change.
Powiedziałem, że nastąpią zmiany.
I looked every citizen of L'Manberg in the eyes and I said, you listen to me.
Spojrzałem każdemu obywatelowi L'Manberga w oczy i powiedziałem, jutro to będzie zupełnie inne miejsce.
This place will be a lot different tomorrow.
A więc rozpocznijmy zmiany.
What do you...
Wilbur, are you sure?
W moim pierwszym dekrecie jako prezydent L'Manberga,
My first decree as the president of L'Manberg, the emperor of this great country,
jako imperator tego wielkiego kraju,
Yes, sir.
Wilbur, surely not. Will.
is to revoke
pozbawiam obywatelstwa Wilbura Soota i Tommy'ego Innita.
and Tommyinnit.
Nie.
Yes, baby, yes.
Wyrzućcie ich stąd.
Get him out of here.
Nie jesteście tu mile widziani.
Tommy, run!
Tommy, uciekaj. Wilbur, musimy zwiewać.
Wilbur, run!